Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj pokażę Ci, jak możesz robić różne działania na polu, które jest listą. Ten cały filmik i cała lekcja jest na podstawie lekcji od programu Coaching No Code Apps. To taki kanał na YouTubie. Ja Ci pokażę teraz, jak można manipulować różną, różnymi polami, które są listą. I przygotujmy sobie najpierw dane. Mamy w naszej tabeli, w bazie danych, tabelę z użytkownikami. Dodamy tabelę z firmami, company, company, ok. I zrobimy, że każdy użytkownik należy do jakiejś firmy, więc dodajemy sobie pole do naszego użytkownika company, typu company, ok. Więc każdy nasz użytkownik będzie należał do jakiejś firmy. Nasza firma zaś ma dwa pola. Pierwsze po prostu nazwę, żebyśmy mogli porozróżniać nasze firmy, i drugie pole, które właśnie jest listą użytkowników, no na przykład menadżerzy, managers, i to jest, są użytkownicy i to jest lista. I tą listą właśnie będziemy manipulowali i zmieniali tą naszą listę, działali na nim w różny sposób. Pokażę Ci różne operacje z tą związane właśnie na takim polu w bazie danych, który jest listą. Przygotujmy sobie teraz jeszcze trochę danych, więc dodajemy sobie jakieś firmy do naszej bazy danych. Mamy tutaj już zakładkę Companies, mamy pusto, więc damy sobie Company jeden i drugą firmę, żebyśmy mieli jakiś wybór, Company dwa. OK. Nie dodaję żadnych menadżerów, żadnych e, kierowników do tej firmy, to zrobimy sobie za pomocą manipulowania na podstawie danych, właśnie na podstawie tego pola. Tutaj mam już kilku użytkowników, powypełniamy im tylko to pole z firmami, więc powpisujmy sobie company. Zobacz, niestety tak nie mogę nic tutaj wpisać, bo y, głównym polem jest Unique I D dla baz, dla tabeli company, więc zmienimy tutaj na name. Teraz będzie nam łatwiej wyszukiwać firmy, więc company jeden. Dodajmy kilka użytkowników do tej pierwszej firmy. OK. Drugi i kolejny. OK. I mamy jeszcze trzech użytkowników, ich dodamy do tej drugiej firmy. Także mamy kilku w jednej, kilku w drugiej. OK. Dobra. Mamy naszych użytkowników w różnych firmach. To teraz wyświetlmy trochę danych. Przejdźmy do Design, dodajmy nową stronę i tam od zera zbudujemy sobie wyświetlanie użytkowników. Najpierw weźmiemy dropdowna.
Jest gdzieś tutaj dropdown, jest, OK. I w tym naszym dropdownie będziemy wybierali, o której firmie mówimy, więc nazwijmy go sobie company. Będziemy wybierali różne firmy, więc to są dynamiczne dane z bazy danych wyciągane, type of choice, to będą nasze właśnie firmy. Będziemy brali wszystkie firmy z bazy danych, więc po prostu do a search for company, OK. I tutaj będziemy wyświetlali sobie nazwę takiej firmy, więc jak zrobimy preview naszej aplikacji, to tutaj są jakieś już elementy do wyboru, coś możemy sobie powybierać. OK. To teraz wyświetlimy sobie wszystkich naszych użytkowników w powtarzającej się grupie, abyśmy mogli ich przypisywać do, do bycia menadżerem lub nie. Więc wybieram sobie powtarzającą się grupę, to będzie typu user i źródłem danych będą wszyscy nasi użytkownicy, ale tylko ci należący do danej firmy, no bo trochę słabo robić kierownika jakiegoś, żeby kierownikiem jakiejś firmy był użytkownik, który do tej firmy w ogóle nie należy. Więc tutaj dodajemy sobie jeszcze constraint, że musi należeć do tej firmy. Company równa się to, co wybraliśmy w dropdownie, dropdown company value. OK. Tym sposobem wyświetlimy sobie tutaj tylko tych użytkowników, którzy są w tej firmie. Możemy dać sobie tutaj full list. OK. I wyświetlimy sobie tekst oraz tutaj będzie nasz użytkownik i jego adres e-mail. Więc zróbmy preview i zobaczmy, jak to działa. Dobra, mamy company jeden, mamy użytkowników, company dwa, mamy innych użytkowników, OK. To lecimy dalej. Jak klikniemy sobie w jakiegoś użytkownika, to chcemy go dodać do bycia kierownikiem. Więc najpierw zróbmy, abyśmy wyświetlali wszystkich kierowników danej firmy, więc biorę kolejną powtarzającą się grupę. Też wybieram tutaj full list, aby wyświetlić wszystkich. Teraz też będę wyświetlał użytkowników, ale naszym źródłem danych są wszyscy kierownicy z naszej danej firmy. Ta nasza dana firma jest wybrana w tym dropdownie, więc weźmy sobie dropdown company, value managers, bo kierowników chcę tutaj wyświetlić. OK. I jak mam tych kierowników wyświetlonych, to wyświetlę znowu ich adres e-mail. OK. Current sales user email. Preview. I teraz ta nasza powtarzająca się grupa druga będzie pusta, bo ponieważ nikogo jeszcze nie dodaliśmy do bycia kierownikiem, to przygotujmy sobie przycisk, który będzie nam dodawał jakiegoś kierownika. On będzie dodawał jeden element tego konkretnego użytkownika w tym konkretnym wierszu do bycia kierownikiem. Więc dajmy sobie tutaj add i użyjemy sobie operacji. Zrobimy po kliknięciu w ten przycisk, zrobimy zmianę na pewnym polu, bo mianowicie na polu z naszą firmą, czyli make changes to thing i zmienimy naszą firmę. Nasza firma jest cały czas trzymana w dropdown company value i zmienimy tutaj pole managers, czyli po prostu pole z kierownikami zmienimy, a mianowicie do tego pola, do tej listy kierowników dodamy tego obecnego użytkownika, który jest w tej komórce. Więc zróbmy preview.
Zobaczmy, jak to nam działa. Company. Pierwsza, dodajemy jeden, jest pierwszy kierownik. Dodajemy drugiego, jest drugi, trzeci, czwarty. Mamy czterech kierowników w naszej bazie danych. To teraz zróbmy sobie, że jednak pomyliliśmy się i tego kierownika jednego chcemy usunąć, więc tu dodamy sobie przycisk Remove. OK? Przejdźmy do Design, Remove, dodamy przycisk Remove, Remove i tego konkretnego kierownika usuniemy z listy kierowników. Więc znowu zmieniamy Data Things, Make Changes to Things. Znowu zmieniamy tą samą firmę, którą trzymamy w dropdown Company Value. Zmienimy pole z kierownikami, Managers, Remove, Current Sales User. Teraz to Current Sales User to jest z tej komórki z powtarzającej się grupy z kierownikami tylko. Więc tutaj możemy też zmienić sobie, ustawić nazwy Repeating Group Managers i zróbmy preview naszej aplikacji. Zobaczmy, jak teraz to wygląda. Więc mamy pierwszą firmę, mamy kierowników, mamy tutaj użytkowników. Usuwam jednego, usuwam kolejnego. Mam zero kierowników teraz z Company jeden. Zobaczmy w bazie danych, czy to wszystko się zmienia. Więc weźmy sobie naszą firmę pierwszą. Nie ma żadnych kierowników. Dodamy kilku, będziemy mieli dwóch, na przykład tego i tego. Zobaczmy sobie teraz refresh data i mamy tych właśnie w Company jeden, tych kierowników ustawionych. Usuńmy ich, na przykład jednego, zostawimy tylko trzysta dwanaście. Znowu odświeżam dane, jest tylko trzysta dwanaście, więc wszystko działa. Dodawanie pojedynczego rekordu do listy i usuwanie pojedynczego rekordu z listy działa wyśmienicie. Teraz zrobimy sobie, dodamy sobie takich kierowników i powiemy sobie, o kurczę, nie, wszystko jest źle, e, robimy restrukturyzację firmy, usuwamy wszystkich tych kierowników, więc dodamy sobie tutaj przycisk Clear List do wyczyszczenia wszystkich naszych kierowników obecnie ustawionych. Zwiększę sobie tą stronę na na przykład dwa tysiące, żeby mieć więcej tutaj pola do popisu. Dodamy przycisk Clear List i ten przycisk usunie nam wszystkich kierowników z naszej danej firmy, więc jak klikniemy w ten przycisk, zrobimy znowu Make Changes to a Thing. To, co zmieniamy, to zmieniamy znowu dropdown company, value, zmieniamy managers, pole i tutaj jest opcja Clear List. Ona nam całkowicie wyczyści kierowników. Robimy preview. Mamy company jeden, mamy jakichś kierowników i zobaczcie, Clear List, idę do bazy danych, design, data, company jeden, odświeżam dane, zobaczcie, firma pierwsza, nie ma żadnego kierownika. Dodam znowu kilku, Refresh. Mamy trzech. Clear list. Refresh data. Zero kierowników. I tym sposobem możemy wyczyścić całkowicie listę, która jest w jakimś polu w bazie danych. Dobra, lecimy dalej. Co byśmy chcieli tu jeszcze zrobić? Możemy sobie tutaj wyświetlić takie pole, które pozwoli nam dodać wielu użytkowników naraz. Nie tak, że będę musiał każdego pojedynczo klikać, tylko po prostu tu sobie wybiorę wielu i jednym przyciskiem dodam wszystkich. Żeby to zrobić, potrzebuję pluginu, żeby wykorzystać, zrobić taki kontrolkę, która pozwoli mi wybrać wiele osób. I Bubble przygotował taką kontrolkę, ale trzeba dodać sobie plugin Multi-Select Dropdown, zrobiony zobaczcie przez Bubble, jest darmowy, więc instaluję i wykorzystuję design. I teraz tutaj na dole jest Multi-Dropdown. Tutaj wyświetlimy sobie znowu dynamiczne dane, wyświetlimy sobie użytkowników i wszystkich użytkowników z bazy danych, którzy należą do tej konkretnej firmy. Więc znowu company równa się dropdown company value i tutaj będziemy wyświetlali sobie e-mail naszego użytkownika. Okay. I jak sobie tu wybierzemy tych użytkowników, to zrobimy przycisk add to list. Add to list. Dodamy tych użytkowników do listy menadżerów, czyli na przykład add list to managers. Okay. To będzie więcej mówiące. Jak klikniemy w ten przycisk, to znowu robimy zmianę na naszej firmie, więc make changes to thing. Ta nasza firma jest znowu dropdown company value. Zmieniamy menadżerów i tutaj jest taka operacja jak add list, więc to, to sobie wykorzystamy. On po prostu do tych menadżerów dodaje kolejnych menadżerów, które wybraliśmy sobie w dropdown a value i jeżeli już któryś jest na tej liście, to Bubble nie zrobi duplikatów. Jeżeli użytkownik pierwszy jest już menadżerem, a my znowu chcemy go dodać jako menadżera, znowu dać mu promocję na wyższe stanowisko, to Bubble już nie zrobi jeszcze raz tej promocji. Po prostu raz może być kierownik i nie robi on duplikatów przy dodawaniu jakichś elementów do listy. Po prostu jeżeli już tam ktoś jest na tej liście, to nie dodaje drugi raz. Wróćmy do design i zmienimy sobie nazwę tej kontrolki, żeby nam więcej mówiła, users, OK. I zróbmy testy, czy działa nam ten przycisk Add to list. Company jeden, nie mamy żadnych menadżerów, wybieramy pierwszego, wybieramy drugiego, trzeciego, add to list. Mamy ich wszystkich, zobaczcie tutaj u siebie. Znowu zakładka z bazą danych, są wszyscy. Jeszcze raz usunę, refresh data, nikogo nie ma. Wybierzemy sobie kogoś innego. Tu po tej akcji moglibyśmy wyczyścić te dane, żeby nam nie przeszkadzały. Wybieram jednego, refresh data.
Ok, jest super. Więc to, co mówiłem jeszcze, to w workflow po kliknięciu w ten przycisk, jak już sobie dodam ich do bycia menadżerem, to zrobię reset relevant inputs po to, żebyśmy nie musieli ręcznie ich usuwać jeszcze raz. Zobaczmy, company jeden, chcę wybrać sobie tego i tego, add to list i wyczyściło mi wszystko, również dropdowna. I to jest akurat niefajne, więc wycofam sobie tą zmianę z tym reset. Trzeba byłoby tu wybrać, który dokładnie input chcę resetować. E, więc zróbmy jeszcze raz preview. Company jeden i tutaj dzisiaj będziemy żyli z tym, że to jest cały czas tak, jak jest. OK? Clear list działa. To teraz zrobimy kolejną rzecz. Jak tutaj wybiorę sobie jakichś e, kierowników, OK, na przykład tych i tych, mam ich tutaj, a następnie ja jednak zdecyduję się, że nie. Nie chcę tych kierowników, chcę całkiem innych, przykład tego i tego, to będę chciał podmienić całą tą listę. Nie usuwać ich ręcznie albo robić tu clear list, tylko tu wybrałem sobie listę kierowników, po prostu zamień mi z tą listą. Jak to zrobić? Dodamy sobie kolejny przycisk, nazwijmy go set list i skorzystamy właśnie z tej operacji set list, więc znowu robimy data things, make changes to thing, dropdown company value, managers i to set list, ono podmienia nam listę y, kierowników. Więc jak tutaj wybierzemy sobie nasze multi dropdown users value, to równie dobrze moglibyśmy ten przycisk nazwać replace. Więc na przykład replace i zróbmy preview. Zobaczmy teraz, czy wszystko działa. Więc mamy firmę pierwszą, mam jakichś kierowników sto dwadzieścia trzy G S czterdzieści cztery, więc tutaj wybiorę sobie to trzysta dwanaście na przykład, dwadzieścia, sto dwadzieścia trzy, czyli ten, który już jest kierownikiem, i dwadzieścia trzy, OK, i kliknę replace. I zobaczcie, podmieniło mi dokładnie tą listę. Jak teraz wybierzemy sobie na przykład tylko tego G S, więc weźmy G S, replace, usunął wszystkich, którzy tu byli i zostawił tylko tego G S. To właśnie pozwala nam podmienić całą listę na nową. Usuwa tą, która była obecnie, czyści ją całkowicie, a potem wrzuca tam wartość tej nowej listy. I na sam koniec jeszcze jedna rzecz. Usuniemy sobie z tej listy kierowników listę jakichś użytkowników. Więc mamy sobie tutaj wielu użytkowników.
Wielu kierowników i tu wybierzemy sobie konkretnych kierowników, których chcemy usunąć z listy bycia kierownikiem. Więc znowu skorzystamy sobie z dropdown, multi-dropdowna. Tutaj wyświetlimy sobie znowu użytkowników, więc Dynamic Choices, Type of Choice to jest użytkownik. Wyświetlimy wszystkich naszych obecnych kierowników tej firmy. Nasza firma jest w dropdown Company Value. Wyświetlimy wszystkich kierowników. Wyświetlimy sobie Current Options Email. OK. I jak klikniemy sobie w przycisk teraz Remove List, to usuniemy z listy kierowników wszystkich tych, którzy są na tej liście wybranej na dole. Więc Remove List. I to jest ostatnia akcja, którą możemy wykonywać na akcjach obecnie w Bubble. Make changes wykonywać na listach obecnie w Bubble. Więc make changes to thing, zmienimy znowu dropdown company, value, zmienimy menadżerów, zacz. Add wykorzystaliśmy, remove wykorzystaliśmy, set list wykorzystaliśmy, add list wykorzystaliśmy, clear list wykorzystaliśmy i tu zrobimy remove list, usuniemy z listy menadżerów listę wybranych menadżerów, którą mamy tutaj w multi dropdown B value. Design, zmienimy jeszcze nazwę tego na managers i zróbmy preview, zobaczmy, jak to wszystko działa. Więc wybieram sobie Company jeden. Mam kierowników, mogę tu wybrać sobie, zobaczcie, już nie czterech, tutaj po lewej stronie mam czterech pracowników w tej firmie i mogę ich wszystkich wybrać. Tak naprawdę jeszcze lepiej można byłoby to zrobić w taki sposób, chociaż nie, może być tak. Mamy czterech użytkowników w firmie, więc wszystkich możemy wybrać, a tu po prawej stronie mamy trzech kierowników i możemy wybrać właśnie tych konkretnych kierowników, więc mogę ich wybrać i kliknąć sobie Remove List i zobaczcie, został mi tylko ten niewybrany. I w ten sposób możemy operować w Bubble na polu, który jest listą. Dodawać, usuwać, dodawać listę do tego, czyścić całą listę, zastępować listę, więc zrobić replace i też usuwać listę elementów z listy. To wszystko na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do moich kolejnych materiałów. Cześć!